Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag sto dziewiątym odcinku nagram dla was grę pod tytułem Brawl Stars z poradnika jak grać poprawnie z zadymiarzem Kaze, którego odblokowałem za pomocą tego karnetu plus, którego odblokowałem za dziesięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy z włączeniem Mortisa. Więc zapraszam was na profil Realu. Posłanie link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeśli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi tu ponad osiemdziesiąt dziewięć łapek w górę, dobicie mi cel subskrypcji do ponad dziesięć tysięcy subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz zobaczcie. Mam klasę na Kazę piątą, osiemdziesiąt dziewięć pucharków i jedenastą moc. Na razie wybaczcie mi, mój bracie i Gabrysiu, muszę tutaj sam zagrać. Jestem w tej chwili jeszcze w trakcie odblokowywania tej tutaj mojej zadymiarki Ali. Jak tutaj piszę, Ali to nieśmiała mechanik z bagna miłości, uwielbia pobrudzić sobie ręce, naprawiając maszyny lub bezlitośnie to robiąc innych zadymiarzy.
G'day, you bacon beauties!
Jeśli usłyszysz dziwny odgłos podczas wieczornego marszu do domu, to pewnie Ani próbuje się przywitać. Właśnie o to chodzi, żebym ją odblokował, bo potrzebuję jej do swojego składu i do swojego karnetu zadymiarskiego. Na razie mam Kazę, więc na pewno będzie dobra.
A little wind, a little chaos.
Rodzice Kazę wychowali ją na chodzącą broń, ale to nie było życie, które sobie wymarzyła po ucieczce do Parku Star. Z Kenji może by żyć tak jak chce. Jest jednak rozdarta między dwiema formami swojej osobowości. Skromną gejszą i zabójczą wojowniczką ninja. Więc na pewno za, zabójcza wojowniczka ninja by dała sobie tutaj lepiej radę. Dobra, to dzisiaj będziemy grać takie rzeczy jak zadyma, zadyma pięć na pięć, kieszonkowe przyjemności, nagroda, te dwa tobany.
Go, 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 go!
Ej, i, ja wcale nie chciałem grać. Wbiło mi się tutaj, a ja chciałem wam pokazać te misje, w które chciałem zagrać. Weźcie mnie, nie dodajcie, bo i tak dostaniecie bana. Proszę bardzo, na razie nie mogę grać, bo muszę tutaj na filmiku zagrać sam. Zadyma, zadyma pięć na pięć, nagroda, starcie, kłopoty chodzą parami, potem zadyma pod siatką, potem hokejowa zadyma wielkie roztopy, a na sam koniec oczywiście zbijak, łąka księżycowej kory. Próbę Mortisa, eliminuj wrogów rzucając w nich piłką, przejdź wyzwanie, aby zdobyć darmowe przebranie. Dobra. Mi się wydaje, że na razie jeszcze zaczniemy od hiperdoładowującego starcia w zadymie i tyle. Zobaczcie, że nie mogę z wami grać, bo to Filmik, więc na filmik nie mogę po prostu was dodać i tyle. Bo wy byście chcieli te same misje co wy, a tak nie ma.
Fear not, everyone. You brightened my
Widzicie? Naprawdę jest Kaze niesamowita.
graceful entrance.
Adbulla.
I struggle, but my beauty must endure.
Dobrze, ale Kaze strzeliła gola. Trochę się tak tu trochę denerwująco odbiła ta piłka, ale i tak wygrałem bez problemu. Trzy eliminacje, popatrzcie. Ta tutaj to się kryje na bagnie, bo nie wiadomo, co się z nią dzieje.
I remain humbly grateful.
To albo się kryje, albo cię obserwuje, żeby wydobyć z ciebie wszystko, co wiesz o wszystkim i tak dalej. Bonnie i Carl zdobyłem dzięki temu oto wyzwaniu. Wyzwanie przebrania Bonnie i Carl, zwycięstwo dziewięć na dziewięć. Tam było wiele rzeczy, więc ja mogłem po prostu se je zużywać i tyle. Dobra, lecimy dalej, pięć na pięć. Zobaczymy, jak dalej mi pójdzie. Hmm, no. Bonnie i Carl dopiero na następnym filmiku ją przetestuję. Na razie muszę użyć tej Kaze. Oby się dobrze sprawdziła w tym meczu, bo tu naprawdę trzeba będzie się wysilić.
Please, let us end this gently. Such violence!
A wiecie co, skąd miałem wiedzieć?
A cherry blossom falls. A lady never lingers.
Skąd miałem po prostu wiedzieć, że oni będą grać, a ja będę nagrywał filmik. Kurde.
My, such rude company today.
Ale ten ult naprawdę dobrze działa na tych zadymiarzach. Nie wierzę, strzelił mi gola Mortis.
Forgive my intrusion.
Nie mów, że będzie jeden do jednego.
I mean no harm.
A jak będzie, to trudno.
Time for my duty.
Dobra, dobra. Jest jeszcze jakaś szansa.
Fan out, everyone.
Stary, no niedobrze.
I struggle, but my duty must be. A worthy opponent. Wow, so much heat! This is really your best?
Muszę się skupić, czekajcie widzowie. Teraz tego Goldricka załatwię. Tak, Goldricka załatwiłem. Wow, strzeliłem gola Rico.
Fan out, everyone.
Myślałem, że nie strzelę, a tu proszę, niespodzianka.
I remain humbly grateful. Training is underrated. Gloves by force.
Dobrze, M, strzelaj. Jest! Bilans dwa do zera. Nie zremisowałem tego spotkania ani nie przeglądałem, tylko wygrałem w jakimś celu. Dwie osobowości różne. Zabójcza ninja i słodka i pokorna gejsza. Dobra. Kazenowicjusz. Ło kurde. Kazenowicjusz. Zobaczmy, jakie tutaj są wyzwania za to odblokowane. Proszę bardzo. Chromatyczne kredyty lecą do Ali. To tutaj jest odblokowane, a te pucharki co nam dają? Też chromatyczne kredyty. Następny cel legendarny, trzydzieści sześć tysięcy pucharków. Ciekawe jak to będzie tutaj. To zobaczymy. Ale już coraz bliżej mam te pucharki. Teraz zupełnie co innego się tutaj pojawiło. A tutaj nawet więcej. Legendarne, legendarne. Do legendarnego trzeba będzie dojść. I do tego tutaj. O kurde. I to od samego początku Parku Star już tak zacząłem grać. No ja nie mogę. Teraz nagroda Stareola. Stareola. Dobra, zobaczmy, o co w tym tutaj chodzi. Ale starcie na pewno wygram. Muszę. Muszę pokonać Ani, Janet i Ivy.
So much chaos.
Potrafię rozpoznać każdego zadymiarza, bo każdym nim gram i tyle.
So little calm. Such fleeting, like a whispering secret.
Zobacz, pokonałem Janet.
Oshiroi on point.
Na pięć do dwudziestu.
Fate cuts deeper than steel.
Jak mnie załatwiła.
Oshiroi on point.
Ten e, krzyk to naprawdę jest e, nie do pomyślenia.
My mistake. I should dodge better.
Znowu mnie Ali załatwiła.
Graceful entrance. My time for my beauty sleep.
Załatwiła mnie Ivy, a Janet jak bez problemu załatwiam.
So little calm.
Ja nie rozumiem, o co tutaj chodzi. Teraz Janet z kolei mnie załatwiła.
Graceful entrance. Oh dear, was that too much?
Ło, Ali załatwiłem.
I insist. No need to apologize. You're making this fun. Fate cuts deeper than steel.
Koniec, niestety przegrałem.
Nie, szkoda. No dwa do jednego niestety, co ja na to poradzę.
Or should I on point?
Tamte dwa zbanowałem oczywiście. To teraz zagramy sobie w knockout. Knockout se zagramy i tyle. Ciekawe, czy knockout będzie dla nas dobrym sprzymierzeńcem na następne wyzwanie.
Forgive me, I'm not used to violence.
Już dziewięć minut filmiku, a ten filmik będzie duży, bo to na premierę tego odcinka to leci. I to ich dwóch załatwiłem, i Penny, i Bo. Bez problemu. Wow.
I will cherish this moment.
Jak ja jestem dobry.
Oh my, excellent move.
I znowu ich dwóch załatwiłem, bo i na niego. Cztery eliminacje. Nawet więcej niż ta jedna Ali, a ta druga Ali dwa eliminacje i dwa fragi.
The lotus blooms.
A ja cztery eliminacje i zero fragów.
My, such rude company today.
Dobra, to teraz starcie kłopoty chodzą parami. Tercet. W tercecie będę grał. W tercecie. Zobaczcie, jaka nowa otoczka do Brawl Stars jest. Można nawet trafić śniącą Sandy.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
To jest dziewczynka i siostra Kenjiego, ta cała Kaze. No nie wiem, czy ja tutaj wygram. Bo widać tam dobrze. Muszę uciekać, muszę uciekać. Oni ich wszystkich załatwił. Oliego załatwiłem.
I insist.
Ja nie mogę.
No need to apologize.
Oliego załatwiłem. Niszczyciela wszystkich zadymiarzy. Ali załatwiłem. Ja nie mogę. Najnowszą zadymiarkę. Kurde.
Time for my
I znowu załatwiłem Oliego. Za szybko ta Ani biegnie. Za szybko mnie załatwiła. Dobra, uznajmy, że tutaj było remis.
So much chaos.
To tutaj
So little calm.
Cztery wygrane i dwie porażki. Niech będzie tutaj, że na remis, bo dwójka to by była wygrana. Dobra, zadyma pod siatką. W te, w tę misję jeszcze nie gram, kurde. A, grałem, przecież wiem, że to jest zadyma pod siatką. Tylko po prostu muszę się skupić, żeby wydobyć z siebie potencjał prawdziwego siatkarza.
So much chaos. My mistake. I should dodge. Time for my beauty sleep.
Zadyma.
Fan out, everyone.
Ta Ali jest dobra. Naprawdę dobra.
I not for me. Time for my beauty sleep.
Nie. Jak mnie ruszyli. Nie mów, że będzie cztery trzy.
Oh dear, was that too much?
Jest, jest, jest. Jeden do jednego.
I will cherish this moment. I simply must go.
Jest, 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 jest. Wygraliśmy, wygraliśmy. Dobrze, punkt dla niebieskich. Wygraliśmy. pięć do jednego, zobaczcie. Ale niesamowite kompo zrobiłem z tymi zadymiarzami. Ja mam sześć zabójstw, sześć eliminacji i trzy fragi w dodatku.
Fantastic!
Dobra.
Oshiroi on point.
Wygrałem. pięć do jednego na razie jest bilans. A teraz jeszcze zostało hokejowa zadyma wielkie roztopy. Jeszcze coś tam muszę ogarnąć, kolejną misję i tyle. I zaraz pewnie będziemy kończyć ten filmik, ale ile tu tych przeciwników jest, ja nie mogę.
Fan out, everyone.
Zaraz będziecie świadkami mm, wielkiego pojedynku w starcie hokejowym. A w to to jeszcze nie gram, to coś nowego. Wcześniej było tutaj inne, no wiecie. Wcześniej były inne tutaj, no wiecie, odbijanki, a teraz zupełnie jest co innego.
My mistake. I should dodge better.
No, ja miałem go załatwić, a oni strzelili gola dla mnie. No brawo.
I spilled the tea. No time for my duty.
Jest! Strzeliliśmy gola. sześć do jednego, bilans sześć jeden. Dobra, pomijamy to.
Fantastic!
No naprawdę, ta Kaze jest niesamowita, bo to w końcu siostra... E, siostra Kenjiego porzuciła...
Fan out, everyone.
Porzuciła Park Star, żeby wieść swoje życie jako gejsza albo zabójcza ninja. Dobra, wielkie roztopy. To to już się skończyło. No jest na razie sześć jeden. I ostatnie oczywiście zostało. To to zostawię dla siebie, ten rankingowy. A to wyzwolenie. Zobaczmy, co to wyzwolenie. Dobra, niech będzie to wyzwolenie. Na pewno opisem coś wygram. Wyzwolenie hiperdoładowania. Opisem coś zrobię, ja wam to mówię. Prawie. Wyzwolenie nie za dobrze mi się udało. Ale próbowałem, to nie należy do bilansu.
So much chaos.
To to nie należy do bilansu, bo po prostu tak tylko chciałem przetestować.
So little calm.
Bijek, to to będzie należeć do bilansu. Nie ma siedem jeden za porażkę. To to po prostu chciałem wyzwolić tam sobie jakiegoś zadymiarza. Tutaj muszę naprawdę pokonać Perla, hot doga
My, such rude company today.
i tego duszka całego. Shade'a.
A lady never lingers. Fan out, everyone. Oh my, I hope you're okay.
Dobrze ci załatwili. Gejsza, gejsza, dawaj. Bierz piłkę. Teraz zupełnie inne wyzwanie tutaj jest. Ale podskoczyła Ali.
This is most unbecoming. Let's Swamp Croc is ready to rock.
Załatwiłem Perla. Jest! Załatwiłem hot doga.
Odwróciłem się z tyłu na pięcie i strzeliłem w hot doga. Cztery eliminacje i tylko jeden frag. To razem siedem jeden bilans jest to koniec filmiku. Myślę, że możemy już kończyć ten filmik z wielkim przytupem.
Forgive my intrusion.
A na dzisiaj to by było tyle na tym moim filmiku.
I mean no harm.
Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z jakże przefajnej gry Brawl Stars w hashtag sto dziewiątym odcinku z poradnika jak poprawnie grać zadymiarką Kaze, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno, subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pan, narka, papa. Elo, pamorty, życzę wam miłego dnia. Elo. Miłego dnia wam życzę, papa.